Dzień dobry. Kolejny punkt to jest szesnasty, ostatni punkt. Prawdopodobieństwo. Zacznijmy od kombinatoryki. Kombinatoryka oczywiście to jest taki dział troszkę trudny, bardzo trudny dla uczniów, jak tam coś robią, no to nie, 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 nie da się po prostu tych zadań zrobić. Natomiast na poziomie podstawowym, na maturach, to są jedne z najprostszych zadań, jakie można tam sobie wyobrazić, wiadomo, żeby nie były zbyt jakoś pokomplikowane. Tylko że i tak trzeba myśleć, słuchajcie, więc jak ktoś za bardzo tam się nastawia na jakieś tam schematy, się wykuwa pewnych schematów, delta, x jeden, wykres, przedział na przykład, no to tu raczej nic nie wymyśli, ale spróbować warto. Co było na przykład na maturze, zobaczmy, w tamtym roku. Ile jest wszystkich liczb pięciocyfrowych? Pięciocyfrowych. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Warto, proszę Państwa, jak pytają o liczby pięciocyfrowe, czterocyfrowe, trzycyfrowe, to sobie zrobić takie kreseczki, pięć kreseczek i tutaj wpisywać ilość możliwości. Ile jest wszystkich liczb pięciocyfrowych? No to ogólnie mówiąc, no to tak. Tutaj mam dziesięć możliwości, tu mam dziesięć możliwości, tu mam dziesięć możliwości, bo jest dziesięć cyfr, łącznie z zerem, zero, jeden, dwa, trzy, cztery, tak? Tu mam dziesięć możliwości, a tu już niestety mam dziewięć możliwości, ponieważ jest już dziewięć cyfr dostępnych, bez zera. No bo nie może być takiej liczby typu na przykład e, pięciocyfrowa, to nie jest liczba pięciocyfrowa, nie? Nie, to nie, nie, nie. No zero nie może być na początku, dlatego zero się zawsze wyrzuca i tu na początku jest zawsze o cyfrę mniej. No to wszystkich liczb pięciocyfrowych jest dziewięć razy dziesięć do potęgi czwartej. Ok? Gdyby pytali ktoś. A ile jest liczb pięciocyfrowych, ale o różnych cyfrach, o różnych cyfrach. Nie może być jeden, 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 jeden na przykład. No to tu jest dziewięć możliwości bez zera. Tu jest dziewięć możliwości. Dalej mamy to zero, które tam tu, tu nie było, ale tu jest to zero. Tu już mamy osiem możliwości, tu mamy siedem, tu mamy sześć. Dlaczego zawsze o jeden mniej, proszę Państwa? No bo cyfry się nie powtarzają. Czyli jak sobie tu ustalisz, że tu mam dziewięć możliwości, to ta jedna cyfra tam już skoczyła i nie może być na poprzednim, na, na następnych elementach. Dlatego tu już o jedno mniej, o jedno mniej, o jedno mniej.
To tak na marginesie. A zobaczmy, co jest, proszę Państwa. Aha, no i oczywiście reguła mnożenia, tak? dziewięć razy dziewięć razy osiem razy siedem razy sześć. Reguła mnożenia. Co było na maturze, zobaczmy w tamtym roku. Ile jest liczb pięciocyfrowych, w których w zapisie występują tylko cyfry zero, pięć i siedem. Haha, no to właśnie to jest ułatwienie. Tylko takie cyfry mogą występować. Ile jest możliwości tu? Tylko dwie możliwości. Zero nie może być, pamiętacie? Ile jest tutaj możliwości wystawienia czegokolwiek z tego zbioru? No trzy możliwości. Tutaj też trzy, tu też trzy, tu też trzy. I mamy dwa razy trzy do potęgi czwartej. Zazwyczaj tak dają odpowiedź. No, czasem też można być policzone, ale patrz też w kontekście odpowiedzi. Jak są odpowiedzi potęgowe, no to po co to potęgować? No nie, no i tak nie uzyskasz punktu, jak nie zaznaczysz odpowiedzi, która jest w potędze, a jak ty to wymnożysz, to i tak nie będziesz miał punktu. Więc patrz, co się dzieje też w kontekście odpowiedzi. Nie wiesz? Patrz na odpowiedź. Może coś ci to zasugeruje. O, i takie było na, w tamtym, też w tamtym roku. Ile z wszystkich liczb naturalnych czterocyfrowych, czterocyfrowych, w których zapisie dziesiętnym cyfry się nie powtarzają. Nie powtarzają się. Wszystkich, ile jest czterocyfrowych. No to to, co mówiliśmy. Tu mamy dziewięć możliwości, bez zera. Tu też mamy dziewięć możliwości, bo już o jedno mniej, ale z zerem. Tu już może być zero, ale już o jedno mniej niż tu. A tu już mamy osiem, a tu mamy siedem. I to jest odpowiedź. I to jest odpowiedź. Taka była odpowiedź właśnie. dziewięć razy dziewięć razy osiem razy siedem. Nawet nie ma, nawet nie chcą, żeby to wymnożyć, proszę Państwa, tylko od, od razu e, dają taką odpowiedź. A ty masz to po prostu tylko zaznaczyć. Proste? Spróbuj e, na maturze, jak będzie coś z kombinatoryki, nie uciekać od tego, jak już będziesz miał czas jeszcze, chwilkę pomyśl, chwilkę, bo to naprawdę wymaga tylko chwilki. I jeszcze jedno było na drugim terminie, e, też w tamtym roku, to było takie zadanko. Wszystkich liczb naturalnych trzycyfrowych o sumie cyfr, suma cyfr, suma cyfr równa trzy. No i to już jest inny typ zadań, no nie? Tu już, no, ile jest tu możliwości? Tu, no nie wiem, bo, bo ja nie wiem, jakie są liczby, których suma cyfr daje trzy. Dlatego, proszę Państwa, tu trzeba sobie wypisać, jakie trzy liczby w sumie dają trzy. Jakie opcje są? Opcje są takie.
Patrzę, czy tu się cyfry mają powtarzać. No oczywiście muszą się powtarzać, no bo suma cyfr trzy, no to by nie było innej opcji, jakby się miały nie powtarzać. To jest jedna z opcji. Inna z opcji, proszę Państwa, no to jest jeden, dwa, zero, suma cyfr. I jeszcze jest trzecia opcja, trzy jedyneczki, prawda? I teraz, bo to są tylko wypisane opcje na sumę cyfr trzy, to, to nie są liczby. Teraz sobie wypiszę liczby. Z tego powstaje liczba trzysta. I innej z tych trzech cyfr się zrobić nie da, bo nie zrobię zero, trzy, zero, bo to nie jest liczba trzycyfrowa. Z tej tutaj, z tych opcji, tu mogę zrobić dwie opcje, patrzcie się. sto dwadzieścia, tak jak tu napisałem, ale też może być dwieście dziesięć. Czy jeszcze mogą być inne opcje? No pewno, że tak. Bo jeszcze może być, proszę Państwa, sto dwa, a tu z kolei dwieście jeden. Widzicie? Z tych trzech opcji robi mi się już cztery. sto dwa, sto dwadzieścia, dwieście jeden, dwieście dziesięć. I tak samo zero być na początku nie może. A tu jest tylko jedna opcja, czyli sto jedenaście i nie ma innych opcji. W sumie tych cyfr jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No i chyba taka jest odpowiedź. To jest takie troszkę inne zadanie. Moim zdaniem najłatwiejsze, bo przecież możesz pokombinować, możesz pomyśleć. Suma cyfr trzy, no nie? No to pokombinuj, po, pomyśl, ile, jakie są cyfry, trzy, trzy cyfry, liczby trzycyfrowe. I kombinujesz, kombinujesz. No, yy, z praktyki no wiem, że tutaj często gubicie różne rzeczy. Na przykład właśnie to sto dwadzieścia, dwieście dziesięć, już często niektórzy za, zapominają, że jest jeszcze mo-, możliwość sto dwa przecież. No ale spróbujesz, jeśli spróbujesz, może ci się uda. Nie? To jak nie spróbujesz, no to na pewno nie będziesz miał punktu. Jeśli spróbujesz, może będziesz miał. Spróbuj sam, uwaga. Ile jest naturalnych trzycyfrowych, których iloczyn jest równy cztery? Iloczyn cyfr jest równy cztery. Spróbuj sam. Dajesz sobie czas, stop. I po przerwie, uwaga, sprawdzamy odpowiedź. Ile jest liczb naturalnych trzycyfrowych, których suma cyfr jest cztery? Ile? No, powiedz, powiedz, ile, ile, ile? Dobrze.
jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć sztuk. sześć możliwości. Tak samo jak przed chwilą. Mamy do dyspozycji dwie opcje. jeden, jeden, cztery. Iloczyn trzech cyfr musi dać cztery. jeden razy jeden razy cztery. Albo dwa razy dwa razy jeden. Czy jeszcze jest jakaś inna opcja, gdzie trzy liczby po pomnożeniu dadzą cztery? No chyba nie. Chyba nie. Chyba już nie ma. Dlatego tutaj mamy z, z cyfr jeden, jeden, cztery robi się sto czternaście, sto czterdzieści jeden i czterysta jedenaście. A z tej opcji robi się dwieście dwanaście, dwieście dwadzieścia jeden i sto dwadzieścia dwa. I tyle. Sześć opcji. Łatwe zadanko. Kombinatoryka, gdyby była, to na pewno będzie taka prościutka. Spróbuj ogarnąć. Jeszcze raz powtórzę, tak reasumując. Jeśli będą czterocyfrowe, to tu masz dziewięć możliwości, dziesięć, dziesięć, dziesięć. Chyba że byłoby napisane, nie powtarzają się. Cyfry się nie powtarzają. To tu masz dziewięć, tu masz dziewięć, tu masz osiem, siedem, sześć, pięć. To zawsze o jedno mniej. Ok? Ok. A takie zadanka jak tutaj, no to już musisz sam jakoś próbować to rozkminić, wypisać sobie możliwości. A akurat może ci się uda. Co życzę powodzenia. No to tyle z kombinatoryki, proszę Państwa, tej najprostszej z możliwych. Spróbuj zdobyć punkta na maturze. Dziękuję za lekcję. Do zobaczenia na następnej lekcji. Cześć!